WIG20, kluczowy listopad dla tego indeksu. I tak właśnie zastanawiając się, jak do tego podejść, stwierdziłem, że może warto z trochę szerszej perspektywy, w tym sensie, że pokazać WIG20 czy WIG po cyklach. I teraz kluczowa rzecz w tym sensie, że no właśnie zastanawiamy się, czy już ten cykl, który zaczął się w 2020 roku, się zakończył, czy mamy rozpoczęty nowy cykl. Dlaczego mam ten dylemat? Dlatego, że ten poprzedni cykl, czy być może zakończony C8, trwał tylko 31 miesięcy i tutaj patrząc po dynamice WIG-u, po dynamice PKB, to jest ryzyko, że dołek jeszcze jest przed nami, czy też ta dynamika WIG-u, dynamika PKB będzie nadal słaba i to by ściągało WIG na niższe poziomy, ale z drugiej strony nie wykluczamy, że być może już od października zeszłego roku mamy już nowy cykl wzrostowy. No, niestety jeszcze nie mamy tej pewności, jak to wygląda bardziej po wykresie. No właśnie zakładając, że już od października mamy nowy cykl, no to tutaj wzrosty mogą trwać mniej więcej jeszcze z 2-3 kwartały do końca drugiego kwartału 2024. No a z drugiej strony, jeżeli mamy cykl dalej, ten cykl trwający od powiedzmy początku 2020 roku, no to jest ten listopad może być, w listopadzie możemy oczekiwać lokalnego dołka. No i na ten moment jeszcze tutaj to się waży. Oczywiście widzą Państwo tutaj wybory i ten tydzień, kiedy mieliśmy poniedziałek, wtorek bardzo mocne sesje i później schłodzenie. Także tutaj no, koniec października będzie istotny, jeżeli chodzi o oczekiwany przebieg WIG-u. Tak patrząc po wykresach, jakichś porównaniach, no to tutaj zachowanie WIG-u 20, jeżeli chodzi o zachowanie po wyborach, no i widzą Państwo, że powiedzmy do końca października, początku listopada lepsze zachowania, a później słabość. No i pytanie, czy te wyniki wyborów będą, czy zachowanie WIG-u 20 po tych wyborach będzie zbliżone do historycznych ścieżek. Być może teraz jest coś bardziej na kształt zbliżone do 2003, 2004, czyli wtedy, kiedy rynek wiedział, że przystępujemy do Unii Europejskiej, będą środki unijne i ten schemat będzie trochę inaczej wyglądał. No ale póki co jeszcze tutaj ta historyczna analogia z wyborczym październikiem nie została zanegowana.
To, co zazwyczaj akcentuję, czy ostatnio akcentuję, no to przez ostatnie, powiedzmy, 13 lat, od 2008 roku, 2009 mieliśmy synchronizację S&P z sumą bilansową Fedu. W tym sensie wraz ze wzrostem sumy bilansowej Fedu to wspierało zachowanie S&P, a spadek sumy bilansowej był czynnikiem negatywnym, czy takim czynnikiem podaży. No i pytanie, czy tym razem wraz ze spadkiem sumy bilansowej, czy trwającą spadkiem sumy bilansowej, czy ta historyczna analogia będzie podtrzymana. Także z jednej strony w tym tygodniu Fed, ale może nawet bardziej potrzeby pożyczkowe mogą przeważyć, czy mieć kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o zachowanie amerykańskiego S&P. No i mamy taki trochę dylemat, że z jednej strony słabe zachowanie S&P czy Nasdaqa i na ten moment wybranie tej słabszej ścieżki, no to jest czynnik ryzyka, czy presja na WIG20. No pytanie, czy ten krajowe czynniki związane z wyborami, czy potencjałem szybszego napływu, czy rozstrzygnięcia niepewności odnośnie KPO, środków z Krajowego Planu Odbudowy, to czy nie będzie takim czynnikiem wspierającym lepsze zachowanie, relatywnie lepsze zachowanie WIG-20. <clears throat> Takim przybliżeniem, no i Państwo w telewizji biznesowej to Państwo śledzicie waluty, no to takim uproszczeniem czy taką kwintesencją wykresów to jest zachowanie euro USD. No widzą Państwo słabość euro, nieudane wyjście powyżej 1,12 jakby sprowadzałoby euro, czy sygnalizowałoby słabość euro, no ale być może szansą jest to, że jednak ta słabość danych już z gospodarki PMI przemysłu to sygnalizuje, że już jest relatywnie blisko końca słabości i powrót siły euro. Na ten moment tego jakby póki co tego nie widać, także wyjście, może upraszczając, wyjście euro powyżej 1,06 było, 1,0635 byłoby pozytywnym sygnałem. No i na koniec zachowanie WIG-20 w dolarze. Widzą Państwo, to jest wykres taki long term od 96 roku, od 2008 roku widać słabość WIG-20 w dolarze, chociaż ona jest przełamana. Pytanie, czy trwale, także to jest złożenie zachowania WIG-20 i dolara, także powiedzmy w długim terminie zdaje się układ ulegać zmianie, ale czy w średnim terminie, czy w krótkim terminie to jest ten moment, że tutaj będzie lepsze zachowanie WIG-20, no to czas pokaże. Ten listopad zdaje się być kluczowy dla WIG-20 i oceny perspektyw zachowania rynku do połowy 2024 roku. To tyle z mojej strony.
Może jeszcze podsumowując istotne daty, no to no mamy pierwsze posiedzenie Sejmu 13 listopada, no i teraz pytanie, kiedy powstanie nowy rząd i czy uda się uchwalić budżet do 29 stycznia przyszłego roku. Także tutaj kwestia taka polityczna może być tym języczkiem uwagi, jeżeli chodzi o ocenę zachowania WIG-20. Podsumowanie, ja bym powiedział, że listopad jest kluczowy. Oprócz wydarzeń tych związanych z Fedem, z S&P, no to te czynniki związane z euro, euro USD i czynniki związane z ukonstytuowaniem się nowego rządu. Ja dziękuję Państwu za uwagę, chyba że są jeszcze jakieś pytania. To jest ciekawe pytanie. Wydaje mi się, że w tej chwili bym patrzył na zachowanie banków, w tym sensie, czy wyjdą na ATH powyżej swój historyczny szczyt. Jeżeli tak, no to by była oznak siły, a banki są notowane jednak z dyskontem do peersów spółek porównywalnych, jeżeli chodzi o Eurostoxx czy EuroStoxx Banks, ale też patrzyłbym na banki amerykańskie, no bo one zaskakująco słabo się zachowują. A ewentualnie zwrócimy uwagę na spółki Skarbu Państwa, które no, do tej pory były w niełasce inwestorów, być może potencjalna zmiana władzy i poprawa sentymentu inwestorów do tych spółek mogłaby skutkować tutaj dużo lepszym zachowaniem niż indeksy giełdowe. No być może spadek stóp procentowych to by sprzyjał generalnie rynkowi akcyjnemu, no to tutaj śledzenie inflacji i retoryka NBP-u zdaje się być kluczowa w najbliższych tygodniach. Także dziękuję i pozdrawiam.